Myśli pod prąd. Dzień dobry Państwu. Dziś kilka słów o tym, że paranoja, paranoja ogarniająca i systemy polityczne, i elity polityczne, i media związana ze strachem, z lękiem przeciwko Rosji, przeciwko rzekomemu zagrożeniu rosyjskiemu, dotyka nie tylko nas w Polsce, znamy to i obserwujemy na co dzień, ale również w podobnym chyba stopniu niektóre kraje bałtyckie, nieodległe nam i zresztą bardzo bliskie politycznie, jak często się przekonujemy. Otóż siedemnastego grudnia sąd rejonowy w Rydze, w stolicy Łotwy, skazał tamtejszego uczonego, działacza, pisarza, organizatora mniejszości rosyjskiej i obrońcę tam praw człowieka, przede wszystkim tych mieszkańców Łotwy, którzy nie mają obywatelstwa, są tak zwanymi apatrydami od wielu lat, na co zwraca uwagę i O N Z, i inne organy międzynarodowe zajmujące się prawami człowieka. Otóż sąd ten, sąd rejonowy w Rydze, skazał Aleksandra Gaponienko, profesora, na rok więzienia w zawieszeniu i dwa lata ograniczenia wolności w związku z rzekomym nawoływaniem przez niego do waśni na tle narodowościowym. Na czym to nawoływanie miałoby polegać? Otóż Aleksandrowi Gaponienko zarzucono to, że po pierwsze sprzeciwiał się on organizowanym rokrocznie w marcu w Rydze marszom łotewskich neonazistów gloryfikujących łotewskie oddziały i łotewskich weteranów Waffen-S S z okresu drugiej wojny światowej, czyli łotewskich kolaborantów, a po drugie zwrócono również uwagę na to, że Aleksandr Gaponienko, i to najbardziej interesujący moment całej tej sprawy, sprzeciwiał się stacjonowaniu wojsk amerykańskich na terytorium Łotwy, czyli występował przeciwko obecności militarnej obcego mocarstwa, obcych wojsk i tym samym rzekomo nawoływał do waśni na tle narodowościowych czy do nienawiści wobec Amerykanów, chociaż zwraca tylko uwagę na chuligańskie wybryki dokonywane przez soldateskę amerykańską na terytorium Łotwy. Wybryki, które opisywane były zresztą przez media. Cała ta sprawa ma również pewne tło polskie. Otóż Aleksandr Gaponienko, o którym mówię, jest również oskarżony o nawoływanie do waśni narodowościowych przeciwko narodowi ukraińskiemu. Choć sam z pochodzenia jest częściowo Ukraińcem, częściowo ma również pochodzenie polskie, co ciekawe. Otóż jakiś czas temu po premierze znanego, głośnego i wysoko cenionego filmu w reżyserii Wojciecha Smarzowskiego, Wołyń, który pewnie większość z naszych widzów też oglądała, Aleksandr Gaponienko wypowiedział się pochlebnie na temat tego właśnie filmu w swoich publikacjach prasowych i internetowych.
I sama ta pochlebna ocena, jak się okazuje, przekazu i wartości artystycznej filmu Smarzowskiego okazała się powodem do tego, że na zawiadomienie, po zawiadomieniu złożonym przez łotewskich nacjonalistów, Gaponienko jest dziś osobą oskarżoną jeszcze w innej sprawie, w sprawie związanej właśnie z rzekomym nawoływaniem do waśni na tle narodowościowym, tym razem przeciwko Ukraińcom. Więc poziom absurdu systemu łotewskiego, systemu, który już od wielu lat bazuje między innymi na otwartej dyskryminacji wspomnianych choćby przeze mnie osób pozbawionych obywatelstwa, bezpaństwowców, inaczej apatrydów, których w tej chwili na Łotwie jest prawie dwieście tysięcy, czyli około dziesięć, ponad dziesięć procent mieszkańców całego tego kraju, którzy są głównie rosyjskojęzyczni, ale którzy mieszkają również w Łatgalii, a część z nich ma korzenie polskie, jest czymś coraz bardziej rażącym i o ile bardzo często w Unii Europejskiej i notabene słusznie zwraca się uwagę na rażące problemy z praworządnością, z przestrzeganiem podstawowych standardów w Polsce, o tyle niestety organy Komisji Europejskiej, organy Unii Europejskiej jako całości, przepraszam, raczej milczą na temat przypadku łotewskiego. Cała sprawa i wyrok w pierwszej instancji na razie, wyrok, który poddany zostanie pewnie wkrótce apelacji, a następnie zapewne trafi również do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu. Wydany ostatnio w Rydze wyrok, orzeczenie tamtejszego sądu rejonowego wskazuje jeszcze raz na poziom paranoi. Poziom paranoi w państwach, które mają dość świeżą, można powiedzieć, budowaną pośpiesznie tożsamość narodową. Ta ich tożsamość narodowa polega na takim turboetnonacjonalizmie, a zatem tym samym na dyskryminacji jakichkolwiek mniejszości językowych, narodowych, kulturowych, zamieszkujących przecież od wielu, wielu lat ten kraj. Jeśli chodzi o Łotwę, nabiera to wszystko wręcz cech karykaturalnych. Aleksandr Gaponienko nie jest jedyną osobą mającą problemy z tamtejszą bezpieką i z tamtejszymi politykami orientacji nacjonalistycznej, a także z tamtejszą prokuraturą. Jest jeszcze wiele innych osób, które w wyniku tego, że broniły praw mniejszości rosyjskojęzycznej, spotykają się z coraz bardziej absurdalnymi represjami.
Pytanie do Polski, pytanie do polskich władz, czy będziemy podążali w kierunku Łotwy, czy jesteśmy dzisiaj państwem, które ma nieco wyższe aspiracje. Niestety w Polsce podobne problemy, problemy dotyczące rzekomego nawoływania do waśni narodowościowych przeciwko Ukraińcom już miały miejsce, podobne oskarżenia, podobne zarzuty związane z częścią choćby wypowiedzi działaczy kresowych w naszym kraju. Wiele z nich było jeszcze bardziej absurdalnych niż ten kazus litewski i sprawa Gaponienki, o której wspomniałem, bo polegało choćby na tym, że utożsamiano naród ukraiński, obrażając go tym samym, z banderowcami, to znaczy osoby, które krytykowały banderowców jako pewną formację z historii Ukrainy, wszystkim nam znaną nie od najlepszej strony, były uznawane za osoby nawołujące do nienawiści na tle narodowościowym wobec Ukraińców jako narodu. Po pierwsze jest to obraźliwe wobec Ukraińców, przecież nie wszyscy, a chyba nawet zdecydowana tylko mniejszość Ukraińców poczuwa się do jakiejkolwiek więzi z tradycją banderowską. Po drugie jest to być może próba wymyślenia jakiegoś nowego narodu, o którym etnologom się nie śniło, a mianowicie narodu banderowskiego. Dziękuję za uwagę. Tym dzisiejszym mało optymistycznym chyba komentarzem chciałem pokazać absurdalność tego, do czego prowadzić może polityka narzucanej odgórnie poprawności politycznej, poprawności politycznej, której punktem orientacyjnym jest sprzeciwianie się i walka z wszelkimi obiektywnymi ocenami naszej historii, a nawet z tymi, które mogą być nieco dyskusyjne, ale które w warunkach wolności słowa są dopuszczalne. Wszystkiego dobrego, dziękuję.